Adriana Niecko i Sławomir Siezieniewski poznali się w ich rodzinnym Gdańsku, gdzie na początku lat dziewięćdziesiątych pracowali w tamtejszym oddziale T V P. Obojgu wróżono wielkie kariery i szybki awans. Ona już po dwóch latach dostała posadę w stolicy, on do Warszawy zawitał wkrótce potem. Na początku mijali się na korytarzach w gmachu telewizji na Placu Powstańców. Adriana prowadziła Teleexpress i główne wydanie Panoramy, Sławomir firmował swoją twarzą wiadomości, był najmłodszym prezenterem sztandarowego programu informacyjnego T V P w historii programu. W końcu jednak ich drogi zaczęły się krzyżować, a spotkania w pracy przestały wystarczać. Pewnego dnia umówili się na kawę i już na pierwszej randce uznali, że los nie bez powodu postawił ich sobie na drodze. Adriana miała już za sobą nieudane małżeństwo i bardzo pragnęła, to jej słowa, mieć się kim opiekować, mieć do kogo wracać. Pierwszy raz wyszłam za mąż bardzo młodo. Miałam zaledwie dwadzieścia jeden lat. Wtedy jeszcze nie ma się rozeznania, czy dokonujemy słusznego wyboru. Życie najczęściej weryfikuje takie młodzieńcze plany, wyznała po latach Krystynie Pytlakowskiej z Vivy. W Sławomirze Siezieniewskim dziennikarka zakochała się do szaleństwa i, na szczęście, z wzajemnością. Mimo że próbowali ukryć swój związek przed koleżankami i kolegami z pracy, wszyscy wiedzieli, że są razem. W końcu wyszli ze swą miłością na salony, zaczęli bywać na czerwonych dywanach, zgadzali się na rodzinne sesje zdjęciowe i wywiady. Łączy nas miejsce, z którego pochodzimy i wspólna pasja, deklarowała Adriana, opowiadając Gazecie Pomorskiej o swoim związku ze starszym o trzy lata Sławkiem. Krążymy między Warszawą a Gdańskiem. Jest w naszym życiu dużo pożegnań i powitań. To bardzo cementuje nasz związek, wyznała. Władze T V P szybko zorientowały się, że mają w swoich zasobach ludzkich parę, która może okazać się kurą znoszącą złote jaja. Prześliczna Adriana i przystojny Sławomir byli ulubieńcami telewidzów i wszędzie, gdzie się pojawiali, spotykały ich sympatyczne gesty i pełne sympatii słowa. Oferta, by razem poprowadzili weekendowe wydania wiadomości, przyszła jednak za późno. Kiedy się pojawiła, oni nie byli już razem. Decyzję, by po pięciu latach zakończyć swój związek, podjęli wspólnie po długiej, szczerej rozmowie. Miejsce w sercu Adriany Niecko zwolnione przez Sławomira zajął zamożny biznesmen Michał Rej. Fani, którzy oczekiwali na ślub dziennikarki z prezenterem wiadomości, uznali, że to ona zostawiła Sławka, bo zakochała się w innym mężczyźnie. To nie było tak. Ze Sławkiem rozstaliśmy się w maju, a Michała poznałam w grudniu. Byłam wolna, otwarta na nową miłość. I ona przyszła, tak mi się wydawało. Przyszła. To za łagodne określenie. Spadła na mnie jak meteor, wspominała na łamach Vivy.
W Mikołaju Adriana dostrzegła mężczyznę ze swoich marzeń i snów, więc gdy po półrocznej znajomości poprosił ją, by za niego wyszła, bez wahania powiedziała tak. Niespełna rok po ślubie musiała przyznać się do porażki. On oczekiwał od małżeństwa czegoś innego. W pewnym momencie dotarło do nas, że nie jesteśmy w stanie być razem, planować przyszłości, że po prostu szkoda czasu na szamotanie się w związku, z którego i tak nic nie wyniknie, tłumaczyła Krystynie Pytlakowskiej po rozstaniu z mężem. Może przyciągam niewłaściwych mężczyzn. Zastanawiała się podczas wywiadu dla Vivy. Niedługo po rozwodzie Adriana Niecko dowiedziała się, że jest w ciąży. Po urodzeniu córki Natalii dziennikarka podjęła decyzję o odejściu z T V P. Wiedziała już wtedy, że nowy prezes nie zamierza przedłużyć umowy z nią. Wraz z nadejściem dwa tysiące pierwszego roku Adriana została wicedyrektorką gabinetu prezesa największego w Polsce Towarzystwa Ubezpieczeniowego. W dwa tysiące czwartym roku na chwilę wróciła do Teleexpressu, ale szybko zrezygnowała z pracy na wizji. Obecnie jest zatrudniona na stanowisku dyrektorki marketingu w znanej warszawskiej kancelarii prawnej. Czy wrócę do telewizji? Gdybym dostała naprawdę atrakcyjną ofertę na wyśmienitych warunkach, być może bym ją rozważyła. Jednak musiałaby to być niezła antena, niezły program i niezłe pieniądze, zdradziła Gazecie Pomorskiej. Tymczasem Sławomir Siezieniewski wylądował w T V P trzy, które w dwa tysiące siódmym roku przekształciło się w T V P Info. Przez pewien czas łączył pracę w centrali z obowiązkami prezentera T V P Gdańsk. Z T V P Info związany jest do dziś, co nie przeszkadza mu w prowadzeniu własnej firmy, zajmuje się prowadzeniem imprez i szkoleń oraz świadczy usługi lektorskie. Po rozstaniu z Adrianą Niecko Siezieniewski poślubił, w dwa tysiące pierwszym roku, Jolantę Markiewicz, którą trzy lata wcześniej poznał podczas wyborów Miss z Wybrzeża. On był w jury, ona startowała w konkursie, zresztą z powodzeniem, bo to właśnie do niej trafił tytuł najpiękniejszej dziewczyny w Trójmieście. Dziennikarz i jego żona doczekali się dwójki dzieci, syna Tymoteusza i córki Hani. Zobacz też, Adriana Niecko, co się stało ze słynną prezenterką T V P. Elżbieta Dmoch po trzydziestu latach przerywa milczenie. Postanowiła opowiedzieć swoją historię. Fala zagranicznych recenzji nowego Znachora. Opinie krytyków nie pozostawiają wątpliwości źródła. jeden. Wywiad za Niecko jeszcze będę szczęśliwa, autorka Pytlakowska, Viva. dwa tysiące dwa. Artykuł na Woronicza każdy wiedział, autor K M E, teleshow kropka w p kropka p l. jedenastego października dwa tysiące dwudziestego drugiego. trzy. Artykuł Szczęście bez telewizji, autora Wiejowska, Gazeta Pomorska, dziewiętnastego czerwca dwa tysiące trzeciego. cztery. Artykuł Teraz czeka zakochanych szalona podróż poślubna. Autor nieznany, Halo. Numer dwadzieścia sześć slash tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć.